Cześć! Witam Was serdecznie w kolejnym już czwartym odcinku o produktach pochodzenia pszczelego. Linki do wcześniejszych filmów oczywiście znajdziecie tutaj nad moją głową, a w międzyczasie zapraszam do innych naszych filmów. Linki do playlist także pokażą Wam się tutaj u góry nad moją głową. Dzisiaj na warsztat w naszym studio na kanale Dolnośląskie Miody bierzemy produkt, który kryje się pod nazwą mleczko pszczele, a potocznie nazywany eliksir młodości. Opowiem Wam kilka ciekawych informacji na temat tego produktu, a dokładnie jak powstaje, w jaki sposób człowiek nauczył się pozyskiwać i jak możemy stosować w naszej suplementacji diety. I na koniec podpowiem Wam, jakie właściwości, a dokładnie jakie korzyści przynosi dla ludzkiego organizmu. Więc przygotuj sobie kawkę tak jak ja. Może być na przykład dobra herbatka bądź yerba. Rozsiądź się wygodnie i obejrzyj film do końca razem z nami. Przypominam, że warto także wrócić do filmów w temacie propolisu, pyłku pszczelego oraz pierzgi. Tam także znajdziecie bardzo dużo ciekawych informacji i podpowiedzi doświadczonego konsumenta. Linki dla przypomnienia bezpośrednio do filmu umieszczę w opisie poniżej, zaraz pod oknem filmu. Zapraszam na dzisiejszy film. Ja nazywam się Marcin Sajnóg, jestem technikiem pszczelarzem, prowadzę własne gospodarstwo pasieczne na terenie Dolnego Śląska. Prowadzimy także szkolenia oraz seminaria dotyczące pszczelarstwa. Zainteresowane osoby oraz firmy oczywiście zapraszam do kontaktu, podeślemy broszurę z interesującymi zagadnieniami. A tymczasem przechodzimy do tematu, czyli do Royal Jelly. Specjalnie nazwałem mleczko pszczele nazwą z języka angielskiego, ponieważ w pełni oddaje pochodzenie produktu z tłumaczenia na język polski. Królewskie mleczko, królewska galaretka. Sama nazwa wskazuje nam, że jest to coś wyjątkowego. W nawiązaniu do filmu państwa Kozerskich z pasieki Miodowa Manufaktura, który znajdziecie w sieci na YouTube bądź w innych mediach społecznościowych. Mam nadzieję, że nie obrażą się na mnie za krótką wzmiankę promocyjną filmu. W programie telewizyjnym Pytanie na śniadanie pani Magdalena oraz pan Krzysztof bardzo ładnie i konkretnie opowiadają o pochodzeniu mleczka pszczelego oraz przekazują podstawowe informacje. Ja postaram się rozwinąć ten temat na potrzeby naszego odcinka, I zaczniemy standardowo od czystej definicji mleczka pszczelego. Mleczko pszczele to kremowa substancja o barwie białej lub żółtawej, stanowiąca wydzielinę ślinianek młodych pszczół robotnic Apis mellifera. Jest pożywieniem dla wszystkich młodych larw pszczół, nie dłużej niż do trzech dni oraz jednym z pożywień dla królowej zarówno w stadium larwalnym, jak i stadium dorosłym. Różnice w sposobie odżywiania larw uważane są za główny czynnik odpowiedzialny za różnice w rozwoju robotnic i królowej. Larwy królowej są obficie karmione mleczkiem pszczelim tworzonym przez młode robotnice w wieku od pięciu do czternastu dni, natomiast larwy robotnic tylko przez pierwsze trzy dni stadium larwalnego. Potem dostają mieszankę pyłku, nektaru i miodu. Pożywienie królowej w porównaniu z pożywieniem robotnic zawiera mniej wody i cztery razy więcej cukrów, więcej białek i odmienne stężenia niektórych soli mineralnych. Odmienna dieta królowej prowadzi do zmian w ekspresji genów, najprawdopodobniej przez mechanizm epigenetyczny, umożliwiając na przykład pełny rozwój jajników. Królowa dzięki takiemu pożywieniu może żyć nawet do pięciu lat. Dokładnie, nie przesłyszeliście się. Królowa może żyć do pięciu lat w jednej rodzinie. Natomiast robotnice zwykle około jedynie czterdziestu pięciu dni. Zastanawiające, prawda? Czy na to wpływ ma właśnie nasze mleczko pszczele? Matka w tym czasie właśnie swojego życia, nawet do pięciu lat, składa dziennie tyle jaj, ile sama waży, czyli około od dwóch tysięcy do trzech tysięcy sztuk na dobę. Okej. Udało nam się nakreślić definicję mleczka pszczelego oraz różnicę w trybie zakarmiania przez pszczoły. Jak sami zauważyliście, nazwa królewskie mleczko jest określeniem sposobu oraz ukierunkowania wykorzystania mleczka pszczelego do zakarmiania po prostu królowej pszczelej, czyli pszczoły matki, która odpowiedzialna jest za przetrwanie rodziny pszczelej. Opowiem Wam trochę informacji o zastosowaniu mleczka. Było spożywane już w starożytnej Grecji, co wynika z badań naukowych. Grecy wierzyli, że wchodzi ono w skład ambrozji. Są pojedyncze wzmianki w rękopisach z tego okresu. Arystoteles jako pierwszy zbadał rolę mleczka pszczelego u pszczół, uznając mimo braku dowodów, oczywiście, bo badania e, i technika nie pozwalały na, na pełne przebadanie zawartości mleczka pszczelego, Ale zauważył, że spożycie mleczka pszczelego zwiększa siłę fizyczną i zdolności intelektualne. Natomiast w starożytnym Egipcie produkt ten był używany jako niesamowity kosmetyk. W Azji, zwłaszcza w Chinach, stosowany jest do dnia dzisiejszego w medycynie tradycyjnej, gdzie przypisuje mu się wspomaganie długowieczności i zachowanie sił seksualnych w podeszłym wieku. Obecnie wiadomo, że mleczko pszczele nie ma właściwości leczniczych poza właściwościami antybakteryjnymi, ale może być ku przestrodze bardzo silnym alergenem. I z powodu silnej reakcji alergicznej naprawdę odnotowano nawet przypadki śmiertelne. Dlatego do tematu mleczka pszczelego, poddawania mleczka pszczelego, jak w wielu produktach pochodzenia pszczelego, przed zastosowaniem należy skonsultować się z lekarzem oraz przeprowadzić próby alergenowe. O samych próbach dla konkretnych produktów nagramy oddzielny odcinek na naszym kanale, ponieważ mamy dużo pytań z tym związanych. Mimo braku udowodnionych właściwości leczniczych i znacznego ryzyka, jest wykorzystywany w apiterapii jako środek powodujący rzekomo spadek ciśnienia krwi, a także rzekomo posiadający właściwości przeciwnowotworowe, przeciwzapalne i zapobiegające na przykład starzeniu. Tutaj zwracam po raz kolejny, podobnie jak w odcinku na temat pierzgi, że mleczko pszczele nie jest lekarstwem na objawy chorobowe, a jedynie suplementem dla naszego organizmu. Mleczko pszczele wykazuje działania przeciwbakteryjne wskutek zawartości peptydu oznaczonego jako defensin. Właściwości bakteriobójcze, bakteriostatyczne oraz właściwości fizyczne sprawiają, że mleczko pszczele jest wykorzystywane jako składnik kosmetyków do pielęgnacji skóry. Właściwości te nie zostały odnotowane przy poddaniu drogą pokarmową. Mleczko pszczele jest bardzo bogatym źródłem substancji odżywczych, niezbędnych dla zachowania prawidłowego funkcjonowania naszego organizmu. Dokładny skład mleczka pszczelego może się zmieniać, ale ogólnie przyjmuje się, że zawiera ono około sześćdziesiąt pięć procent wody, trzynaście i pół procent białka, trzy przecinek siedem procent lipidów, dwanaście procent węglowodanów, jeden przecinek dwa procent związków mineralnych i trzy procent innych substancji organicznych. Mleczko pszczele dostarcza do naszego organizmu nawet sto pięćdziesiąt substancji aktywnych, korzystnie wpływających na nasze zdrowie. A są nimi między innymi witaminy z grupy B, witamina C, witamina D, witamina E, wapń, miedź, żelazo, fosfor, krzem, białka, aminokwasy, kwasy deoksyrybonukleinowe, Tak to się wymienia. Acetylocholinę w postaci naturalnej występuje tylko i wyłącznie w naszym mleczku pszczelim. Skoro przeszliśmy przez podstawową wiedzę, która jest nam potrzebna do zrozumienia produktu o nazwie mleczko pszczele lub mleczko królewskie, opowiem Wam o sposobach jego pozyskiwania. Jak pewnie się domyślacie, jest to jeden z najdroższych produktów pochodzenia pszczelego pozyskiwany przez pszczelarzy od naszych pszczół. Dlaczego? No właśnie dlatego, że pozyskiwanie jest bardzo uciążliwe i czasochłonne. Jeśli pszczelarz decyduje się na pozyskiwanie mleczka pszczelego, musi przeorganizować swoją gospodarkę pasieczną na potrzeby pozyskiwania tylko mleczka pszczelego. Specyfika prowadzenia rodziny pszczelej do intensywnej produkcji mleczka wymaga od nas pszczelarzy stymulowania pszczół do produkowania mleczka. Mleczko pszczele znajdziemy w matecznikach, czyli tak zwanych komórkach, gdzie wychowują się matki pszczele, oraz w komórkach młodej larwy w okresie od pierwszego do trzeciego dnia stanu larwalnego. Matka pszczela karmiona jest mleczkiem, jak wcześniej wspomniałem, przez cały okres do chwili zamknięcia matecznika wieczkiem, a pszczoła jedynie przez okres trzech dni stanu larwalnego. I teraz znane mi dwa sposoby na pozyskiwanie mleczka. Pierwszy to forma budowania sztucznych mateczników pszczelich i e, z nich pozyskiwanie e, mleczka pszczelego w odpowiednim momencie, lub druga forma pozyskiwanie mleczka z ramki, która z języka pszczelarskiego została zaczerwiona świeżymi jajeczkami i pszczoły dokonały podlania larwy mleczkiem. Jedna i druga metoda wiąże się z tym, że pozyskujemy mleczko pszczele i jednocześnie nie pozwalamy na rozwój czy to matki pszczelej, czy pszczoły wewnątrz komórki. Dlatego wcześniej wspomniałem o ukierunkowaniu gospodarki pasiecznej na produkcję mleczka. Natomiast jeśli chodzi o mechaniczne pozyskiwanie mleczka z wnętrza matecznika lub komórki pszczelej, sposób jest, sposobów jest kilka. Od specjalnych pipet, które pobierają mleczko komórka po komórce, lub już zmechanizowany system mini pompki z systemem wakuum do zasysania mleczka także komórka po komórce, poprzez przemysłowe maszyny, które rozcinają plastry oraz mateczniki i w systemie zautomatyzowanym pozyskują mleczko. Ile to takiego mleczka możemy uzyskać z jednej rodziny? Pewnie się zastanawiacie. Moja pasieka nie pozyskuje mleczka pszczelego, a jedynie w przypadku likwidowania komórek pszczelich udaje się pozyskać niewielkie ilości na własny pożytek. Ale z danych odnalezionych w sieci, z jednej rodziny pszczelej w sezonie możemy pozyskać do stu gram wartościowego mleczka pszczelego. Czy to dużo? Czy to mało? Każdy musi ocenić sam, uwzględniając czas, pracę oraz korzyść materialną dla pasieki, bo przecież nikt tego robił za darmo nie będzie.
Powiem tylko tyle, że z mojego doświadczenia wiem, że są na świecie, szczególnie w Azji i na wschodzie, pasieki, które specjalizują się w pozyskiwaniu mleczka pszczelego na taką skalę, że musimy się jeszcze bardzo dużo uczyć, aby nasza gospodarka była nastawiona na ten typ pozyskiwanego produktu pszczelego. No i oczywiście warto tutaj w tym temacie też wspomnieć, że jakby wycena czasu pracy jest na dużo niższym poziomie, jeżeli chodzi o Wschód i Azję względem Europy, więc koszty pozyskiwania automatycznie są dużo niższe. Ale to oczywiście nie wyklucza możliwości pozyskiwania na naszym terenie. Wymienię teraz kilka typowych zastosowań właściwości mleczka pszczelego. Działa na przykład przeciwwirusowo, przeciwbakteryjnie i przeciwdrożdżakowo, wspierając leczenie chorób układu oddechowego. Wzmacnia układ odpornościowy, korzystnie wpływa na serce i układ krążenia, wspomaga regulację ciśnienia krwi, obniża poziom cholesterolu, zwiększa elastyczność naczyń krwionośnych, przeciwdziała rozwojowi miażdżycy. Przywraca równowagę psychiczną i poprawia koncentrację, zwiększa wydolność fizyczną i umysłową. Wspomaga także leczenie schorzeń neurologicznych, takich jak choroba Alzheimera czy Parkinsona. Poprawia funkcjonowanie układu pokarmowego, reguluje procesy przemiany materii, chroni tkankę wątrobową przed szkodliwym działaniem substancji toksycznych, stymuluje owulację i wspomaga płodność u kobiet, zwiększa poziom progesteronu w, w czasie ciąży, pobudza produkcję pokarmu w okresie laktacji, łagodzi objawy towarzyszące menopauzie, wspiera zwalczanie impotencji u mężczyzn, przyspiesza gojenie się na przykład powierzchownych ran, regeneruje i nawilża skórę, zwiększa produkcję kolagenu, dzięki czemu opóźnia proces jej starzenia się, pomaga redukować zmiany skórne. I na koniec nie pozostaje nam nic innego jak omówienie sposobu przyjmowania mleczka pszczelego, ponieważ jest dosyć specyficzne. Dawkowanie mleczka pszczelego jest uzależnione przede wszystkim od wieku osoby, która będzie je spożywać. W przypadku osób dorosłych zalecana dzienna dawka wynosi od zero przecinek pięć do jednego grama czystego mleczka pszczelego, a u dzieci połowę tej dawki. Mleczko pszczele najlepiej przyjmować umieszczając je pod językiem.
do całkowitego rozpuszczenia i wchłonięcia. Przy takiej formie podania mleczka pszczelego najszybciej przedostanie się ono do naszego krwiobiegu. Mleczko pszczele można przyjmować także doustnie. W tej formie może jednak e, przyswajać się nieco wolniej, przez co jego działanie także będzie opóźnione, a wszelkie wartości odżywcze nie będą tak dobrze przyswajane jak przy metodzie poddawania pod język. Mleczko pszczele zaleca się przyjmować około dwadzieścia do trzydziestu minut przed pierwszym posiłkiem. Kuracja przy użyciu mleczka powinna trwać od trzech do czterech tygodni do dwóch miesięcy. Dla osiągnięcia optymalnych efektów najczęściej poleca się przeprowadzenie kuracji dwumiesięcznej i powtórzenie jej dwa lub trzy razy w roku. W celach profilaktycznych kurację można uzupełnić o pyłek kwiatowy lub pierzgę. Proszę także pamiętać o konsultacji medycznej z lekarzem oraz przeprowadzenie testów alergenowych. Mleczko pszczele to substancja, którą produkują młode pszczoły robotnice. Ze względu na wyjątkowe właściwości mleczka pszczelego od dawna jest ono wykorzystywane w medycynie ludowej. Obecnie zaś staje się naturalnym środkiem wspierającym funkcjonowanie organizmu i wspomagającym leczenie różnych schorzeń. Mam nadzieję, że po raz kolejny udało mi się przedstawić kolejny z produktów pochodzenia pszczelego, który obowiązkowo powinniśmy włączyć do naszej suplementacji organizmu. Czy to na zasadzie przyjmowanej codziennej dawki na przykład miodu, pyłku lub pierzgi oraz mleczka pszczelego, czy to na zasadzie systemowych, okresowych kuracji wspomagających. Moim zdaniem człowiek powinien korzystać z tego dobrodziejstwa, ponieważ jest naturalne i nie ma przeciwwskazań, a nasz organizm otrzyma niesamowitą dawkę witamin i mikroelementów w nieograniczonej kombinacji, uzupełniając nasze potrzeby codzienne. Ja dziękuję Wam za dzisiejsze spotkanie. Zapraszam oczywiście tym samym do kolejnych odcinków. Zapraszam Was oczywiście do subskrybowania naszego kanału Dolnośląskie Miody, gdzie staramy się przybliżyć pszczelarstwo z innej strony, pokazując Wam dobrodziejstwo pszczół. Zapraszam także do komentowania i dzielenia się swoimi spostrzeżeniami. Pamiętajcie także, że możecie zadać pytanie, a ja merytorycznie i rzeczowo postaram się na nie odpowiedzieć, czy to w formie pisemnej, czy krótkiego wideo na naszym kanale. Zapraszam także do wspierania naszego kanału dla rozwoju. Mały klawisz tutaj na dole wesprzyj, zaraz pod oknem filmu. Z góry oczywiście dziękujemy. Wszystkie pozyskane środki są dla nas wsparciem dla rozwoju kanału. Pozdrawiam Was serdecznie, Dasz miód i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!